Zadanie piąte. Dowód. Musimy wykazać, że liczba osiem do pięćdziesiątej minus dwa do sto czterdziestej piątej jest podzielna przez trzydzieści jeden. Zawsze w takich dowodach dążymy do tego, żeby otrzymać postać taką, że to jest w naszym przypadku trzydzieści jeden razy jakaś, jakaś liczba, dajmy na to c, całkowita. I wtedy taka liczba będzie podzielna przez trzydzieści jeden. Co my tu mamy? Mamy dwa do sto czterdziestej piątej i osiem do pięćdziesiątej. Ósemka to jest trzecia potęga dwójki, tak? dwa do trzeciej to jest osiem. No to możemy sobie to zapisać. dwa do potęgi trzeciej i do potęgi pięćdziesiątej minus dwa do potęgi sto czterdziestej piątej. A to jest trzy razy pięćdziesiąt, bo w takim przypadku w tablicach matematycznych macie, e, podane, że dw-, e, a do potęgi b i jeszcze do potęgi c to jest a do potęgi b razy c. Czyli w naszym przypadku dwa do potęgi trzy razy pięćdziesiąt. Czyli mamy dwa do potęgi sto pięćdziesiątej minus dwa do potęgi sto czterdziestej piątej. Teraz, żebyście nie popełnili błędu i nie odjęli sobie w tym momencie wykładników, bo nie ma takiej własności potęg, żeby przy odejmowaniu można było odejmować sobie wykładniki. Przy dzieleniu odejmujemy, przy mnożeniu dodajemy, ale tu mamy odejmowanie. Więc co w takim przypadku? W takim przypadku robimy tak, że wyciągamy sobie potęgę z najniższym wykładnikiem przed nawias, czyli dwa do sto czterdziestej piątej wyciągamy przed nawias. Mamy dwa do sto czterdziestej piątej przed nawiasem, a w nawiasie zauważcie, że mamy dwa do sto czterdziestej piątej razy dwa do jakiejś potęgi, żeby było w sumie sto pięćdziesiąt, tak? Tak jak mówiłem, przy mnożeniu dodajemy, przy dzieleniu potęg odejmujemy. Więc tu mamy dwa do sto czterdziestej piątej razy dwa do potęgi piątej i wtedy sto czterdzieści pięć plus pięć to będzie sto pięćdziesiąt, czyli mamy dwa do potęgi piątej. Minus, ponieważ zabraliśmy dwa do sto czterdziestej piątej, to zostaje nam jeden, tak? Bo jeden razy dwa do sto czterdziestej piątej to będzie dwa do sto czterdziestej piątej. I zobaczcie, w nawiasie mamy dwa do potęgi piątej, to ile to jest? dwa do trzeciej to jest osiem, osiem razy dwa to jest szesnaście, szesnaście razy dwa to jest trzydzieści dwa, tak? Minus jeden razy dwa do sto czterdziestej piątej. trzydzieści dwa minus jeden to jest trzydzieści jeden razy dwa do sto czterdziestej piątej. I mamy postać, którą chcieliśmy, tak? Bo dwa do potęgi sto czterdziestej piątej możemy zapisać dwa do potęgi sto czterdziestej piątej należy do liczb całkowitych. Czyli mamy trzydzieści jeden razy jakaś liczba całkowita, więc ta cała liczba jest na pewno podzielna przez trzydzieści jeden, co było do wykazania.